Witam wszystkich bardzo serdecznie, Zbajchu z tej strony i wracamy do Machiny Arcana, gdzie Filip Kirian i Sabina Nowak wyruszyli na ekspedycję i męczą się przy wejściu samym już. Przekroczyli bramy tego kompleksu. No i od razu ich zaatakowały potwory i to dużo potworów. Więc w ostatniej turze trochę się męczyli z nimi. W tej turze będą dalej się męczyć, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaczniemy od zresetowania ich oczywiście na 6. Zaczniemy od Sabiny Nowak, która tutaj ma workbencha i ona z niego skorzysta. Co kosztuje ją 3. Daje jedną esencję. Przepraszam, to nie daje esencji. Teraz może dobrać 3 karty z dowolnych deków, więc ona weźmie na pewno jeden artefakt i weźmie dwa aparele, czyli dwa ubrania. Artefakt, jaki dostała, to Spectral Flasher. Ma 3 użycia. Masz Skip Horror Phase this round, czyli tak sobie. W sumie nie ma eventu, ale co my tu mamy? Mamy też Curb Stomper. When adjacent to wall, increase your attack roll by 1, więc całkiem przyjazny ubranie. I Checkboard Cravat, czyli krawat jakaś, butonierka, która jednorazowo odzyskuje jeden healtha, czyli weźmiemy Curb Stompera dla niej, bo jedną kartę możemy wziąć i jedną kartę możemy zamienić, ale nie chcemy i tych dwóch kart w sumie nie chcemy w talii, więc je wyrzucimy. I zrobiliśmy to, ponieważ ona teraz ma darmowy akcję inventory, czyli może ubrać zarówno tego Curb Stompera, jak i zekwipować tą broń jej, czyli Rogue Rifle. Także to jest tak jakby darmowa, bo za use inventory musiałaby i tak zapłacić 3. No i teraz wyda 3, żeby zaatakować tą Rogue Rifle tego Bupota trzema czarnymi kostkami. Jak widzimy, rzuciła 4, a nawet 5, jakbym nauczył się liczyć. Więc trafiła, bo Bupot ma tylko 2. Dostaje jeden obrażeń i on ma zdolność, że jeżeli jest trafiony, to cofa się dwa pola w kierunku spawn space'a. Także to zrobiła Sabina. Co zrobi Filip? Filip za 3 Zaatakuje młotkiem Deep One'a, czyli też 3 czarne kostki. I rzucił 4. Więc trafił i zabił go. Zabijając Deep One'a zyskuje 1 esencji, maksymalnie ma 5, w tym momencie ma 4. I Deep One schodzi z planszy. I teraz z Delayera strzeli w Moonbeasta. To będzie czarna i biała kostka. Plus 1, ponieważ jest augmentowana broń. I rzucił 3. Niestety potrzebne było 4, żeby zadać. W sensie 2 plus 1 rzucił. Rzucił 2 plus 1. I to go kosztowało 2. Więc nie wyszło to, co chciałem do końca, ale i tak, i tak nie jest... A nie, nie mogliśmy w niego strzelać w ogóle, bo jest ethereal, ponieważ jest przy drzwiach. Raczej przy ścianie. Także nie możemy tego zrobić. Możemy zrobić coś innego, więc spróbujmy. Spróbujmy. Mamy 3 punkty ruchu, czyli zrobimy raz, dwa, trzy. Tu staniemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rozpoczynamy nasz kolejny spawn phase. Najpierw wrócimy dla Sabiny. Mamy 2 miejsca na potwory. Sabina rzuciła 4, więc nie ma potwora. Zobaczymy, jak Filip. Filip rzucił 2, więc też o dziwo nie ma potwora. No i horror, czyli na czwórce będzie event. Jest 9, czyli jest event. Także znacznik idzie o 1 w górę. Prawie mamy już drugi poziom potworów, co jest niebezpieczne. I mamy event, więc o tym już nie muszę pamiętać. Jest Impatience. Bulky masses, twisting, turning, gnawing, clawing, boiling, churning, eager children, hungry, thirsting, yearning to the point of bursting. With love we kiss all of our creases, lick our and brush all of your faces, fly forward now, expand in darkness, slither as one, each other caress. Monsters can move through units, czyli mogą się ruszać przez inne potwory i innych ludzi, więc to nam nic nie zmienia. Więc zacznie Bupow, nie zacznie Moonbeast oczywiście, bo od lewej do prawej, czyli za pierwszą akcję podejdzie 4, 3 mu zostało, 2 mu zostało i za 2 może zrobić pull to spaces, więc on sobie przyciągnie do siebie Filipa. Zaś Bupów ma 5, czyli zrobi raz, dwa, to jest 3 mu zostanie i za 2 zaatakuje czarną i białą kostką. Rzucił 2, więc zada obrażenie Sabiny i normalnie Sabina by umarła w tym momencie, ale przypomniałem sobie, że zamiast healtha możemy przyjąć obrażenie na essence, czyli stracić jedną esencję, żeby zanegować jedno obrażenie i tak też w tym momencie zrobimy. Więc teraz będzie nasza tura. Czas pozabijać. Moonbeast dalej jest przy ścianie. Tutaj są ściany po bokach, jak widzimy, więc mogę to traktuję to jako przyległość przy ścianie. Więc nie mogę w niego strzelić. Chociaż czy to jest przyległe przy ścianie? To są tylko narożniki. No nie jest przyległy przy ścianie, bo nie ma ściany ani tu, ani tu, ani tu. Tutaj są tylko rogi, co nie jest ścianą. Więc mogę w niego uderzyć go. I zaraz to zrobię. Najpierw Sonia, Sabina, przepraszam, nie wiem, skąd mi Sonia w głowie. Sabina się zresetuje i zaatakuje za 3 Bupofa swoimi trzema kostkami. Rzuci 3. Potrzebowała rzucić 2, więc go zabija. Na szczęście Bupow nie żyje. Zabijając go, odzyskuje jedną esencji i zabijając go z Rogue Rifle może zobaczyć dwie karty jednego item decku, czyli ona sobie apparel przeglądnie. Co my tu mamy? Mamy Leather Holster za jedną akcję Equipped Range Weapon i za jedną akcję Upgrade or Augment Equipped Range Weapon, czyli całkiem ok, bo tylko za jedną staminy. Albo Reinforced Suit. When you are hit, increase your armor by one this round i dodatkowo daje nam +1 do obu. Czyli to będzie na górze, ten coat damy na górę, ten o oczywiście, ten, który daje obronę faktycznie. I zapomniałem, bo Sabina ma już dwa symbole, Ten symbol powoduje, że zwiększa jej się pancerz do 3, a ten symbol powoduje, że zwiększa jej się wola do 4, więc ciężej ją trafić. Nie wiem, czy to kiedykolwiek miało efekt. Mogło mieć, mogłem zapomnieć. Ale trudno. Teraz na pewno się ruszy. Raz, dwa. I za 3 spróbuję użyć tego Charmed Mutgren. Czyli jeżeli rzuci 9 lub więcej, to odzyska jedną esencję. I rzuciła 9, więc zyskuje swoją czwartą esencję. I to była tura Sabiny. Filip zamachnie się swoim młotkiem, żeby w końcu dobić tego i rzucił zdecydowanie wystarczająco, rzucił 5. Chociaż potrzebował 4, więc to nie tak zdecydowanie. Zabija Moonbeasta, co daje mu esencję jedną. I wyczyściliśmy planszę z potworów. I teraz powoli trzeba zapalić chapter, żeby móc przejść dalej. Żeby to zrobić, jeżeli tutaj nie ma żetonu, potrzebujemy aż 3 energii i 3 esencji. Więc w tej turze tego nie zrobimy. Czy jest coś, co Filip chce zrobić oprócz podejścia? No nie jest, więc Filip podejdzie raz i zostanie tutaj w takim razie. Więc rzucimy go do zera. No i teraz czas na rzucanie na spawn. Najpierw Sabina. Rzuciliśmy 7. Potrzebowaliśmy rzucić mniej niż 5, więc będzie potwór. Potwór, jaki się pojawia, to Yadithian, który ma 1 HP. Ciężko go trafić atakiem Arcane, ale sam atakuje Arcane. When this monster dies, attacker gains an item. When this monster is only monster, it is ethereal. Czyli w tym momencie na razie jest ethereal, niestety. Nie mamy jak strzelać w potwory eteralne. Ale Illitan się pojawia tutaj. I ma jeden życia. No i zobaczymy, jak z Filipem. Filip rzucił 3, więc się nie pojawia nic. No i z event. Na event rzuciliśmy 10, więc Impatience też już nie muszę pamiętać. To idzie o 1 do góry. I mamy Gloom.
We tread these passageways endlessly, never seeming to arrive at our destination. Whatever we achieve, we must always pay a price. Everything feels so hopeless, so impossible, the halls disprint and disturb us, and our every essence is drained, leaving behind only silence and indifference. Each explorer loses one essence, czyli tracimy po jednej esencji. Co trochę boli, ale nie aż tak bardzo. Mogło być gorzej. No i potwór się rusza i atakuje. On ma 5 staminy. Zasięg 3 ataku. To jest... Kosztuje 2 staminy. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli akurat może. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli zaatakuje trzema białymi kostkami. To jest Arcane Attack. Na szczęście atakuje Sabinę, czyli musi mieć 4, żeby trafić. Ma 5, więc udało mu się. Więc zadaje jedną ranę, także zabiera jej jedną esencję. No i teraz co my zrobimy? Nie możemy celować w tego Jelitana, ponieważ jest jedynym potworem na planszy, co jest słabe. Moglibyśmy spróbować uruchomić pułapkę, on wtedy by dostał... Zaatakowalibyśmy go trzema czarnymi kostkami, ale za daleko jest. Tutaj byśmy musieli pójść, więc nie zdążymy tego zrobić. Filip zrobi eventa tego jako pierwsza swoja akcja. Za 3. Odzyska jeden esencji i zobaczymy, co się stanie. Soothing Mist. A strange mist begins to form, and at first it seems like another foul trick to bring false hope to our quivering hearts. But as the mystical vapors gently cleansing to us, the area is filled with a sense of relief and harmony. For a blissful moment, serenity envelopes us and the path ahead seems much clearer. Restore one health to explorers, czyli dobra wiadomość dla nas, już mamy 2 HP, a nie 1, co jest super. No i zrobimy Advance Chapter, czyli z Lead Chapter zrobimy, czyli będzie to go kosztować 3, gdzie jest to? Gdzie jest to? Tak, tu. 3 siły, 3 wytrzymałości i 3 esencji, czyli na 2 spadnie. Kładziemy tutaj żeton, że to jest zrobione. No i przechodzimy do drugiego rozdziału tego scenariusza. I jak obrócimy tę kartę, to mamy kolejną grafikę.
Trail of Blood. Także widzimy, tutaj jest ten ścieżka krwi, znaleźliśmy ją. Although the curious ornamentation on the pillars attest to the great mastery of their creator, should you focus on their fluid curves at length, their sinister and alien contours would force themselves to repeat endlessly in your mind. Learning my eyes from the side, tearing my eyes from the side, I noticed various trinkets scattered on the floor that reassembled standard exploration equipment. Is it possible that we are not the first from our era to set foot here? My suspicions grew stronger as our advance revealed yet further signs of cult involvement. Suddenly I lost my balance and had to brace myself against the wall for support. Ignoring the cold organic feel of the stone, I gazed at my feet. My heart skipped a beat when I realized I stood in a thick puddle of blood. There was no body or signs of a struggle, just this dark coqueling ooze trailing forward out of sight. We dare not look at each other lest we see the fear on our companions' faces as we follow the trail into the darkness. Jak widzimy, podczas to jest scenariusz, który blokuje. Ten rozdział jest zablokowany, żeby przejść. Czyli nie możemy, tak jak w poprzednim rozdziale, zapalić po prostu światła. Możemy wydać jeden punkt z życia, żeby ruszyć się trzy pola. No i żeby przejść do następnego rozdziału, potrzebujemy wydać łącznie 4 punkty życia, co jest dużo dla nas, zważywszy na to, że mamy 4 punkty życia w tym momencie. No i jeżeli ta karta wchodzi, Explorers move up to 2 spaces, czyli możemy się ruszyć dwa pola. I myślę, że on to wykorzysta. Raz, dwa. Sabina też się schowa za ścianą. Dwa się ruszy. No nie, bo ona chciała to robić. Czyli Sabina się ruszy raz w sumie. Tutaj stanie Sabina nasza. No i teraz Sabiny tura, więc ona za 3, nie, za 1. To jest Recharge Station. Tak, to jest Recharge Station. Recharge Station kosztuje 1, żeby aktywować. Myślałem, że 3 jak wszystko. I tutaj rzucamy taką żółtą kostką. I Recharge Station wyleczyło ją o 1 HP, co nam się przyda. Oczywiście Robimy to i tutaj możemy dostać wyleczenie, możemy dostać staminę, albo nic nie dostać, czyli albo 3 staminy, albo 2 staminy, albo leczenie o 1 HP. I to 3 razy jest tak, 3 razy jest leczenie, więc 50% szans na to, że się wyleczymy. Także się udało. I teraz zostały 5 punktów, więc ucieknie koło Patryka, Filipa. Czyli raz, dwa, trzy. Spróbuję skorzystać z Charmed Mutagonu, czyli na 8. I rzuciła 9, więc odzyskuje 1 esencji. Może nawet tu pójdzie za 1. I za 1 jeszcze pójdzie tutaj. Jak wychodziła stąd, to weszła tutaj, żeby było więcej sensu. Tutaj będziemy mogli eksplorować, żeby dołożyć kolejny kafelek. Więc teraz, jak widzimy, się zmieniły też wszystkie wartości. Monster Spawn, jakbym to dał w kadrze, jest 6, event jest 4, więc automatycznie możemy to zmienić. A akurat nic się nie zmienia w naszym wypadku, jest 6 i 4. I sprawdzimy, czy Filip przywoła potwora. 1, więc nie przywoła. 3, Sabina przywoła potwora. 5, więc idealnie przywoła. Gdzie jest najbliżej? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, czyli tu pojawi się coś. A to coś to będzie Migo. Migo, Migo, Migo. Gdzieś widziałem Migo. 2 punkty życia. Arcane Attack, czyli dla Sabiny dobrze, przynajmniej lepiej. When this monster dies, attacker invokes Explorer Event, czyli Migo nam daje eventa, jak umrze. Jaditan nam daje przedmiot, jak umrze, więc wszystko całkiem ok. Migo się pojawił tutaj. I można strzelać w Jaditania, dopóki Migo jest, więc przynajmniej tyle. Teraz Horror Phase, czyli event na 4. Rzuciliśmy 10 oczywiście, więc to idzie jedno i sprawdzamy, co złego nas tu czeka. Creeping Death.
They've invaded our territory, trespassers, thieves, defilers. They don't belong. These foul parasites, these humans, they've killed several of our kind. But they don't know what we're getting closer. That we're getting closer. They can't see us in the dark. They can't hear us lurking in the shadows. And before they know it, we'll be upon them. I tutaj znowu, jeżeli zabijemy dwa potwory, wszystkie potwory, inne potwory ruszą się o dwa pola. Także są dwa, więc liczymy na to, że zabijemy je w tej turze. Yaditian. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli idzie w kierunku Filipa. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie widzi go jeszcze, więc 5 musi podejść tutaj. No i Migo. Migo, Migo, Migo ma 5 też i 2 zaś... Nie, musi wręcz atakować, więc raz, dwa i zaatakuje Filipa jednym atakiem, trzema białymi kostkami. Rzucił 5, więc trafił. Ale zabierze mu esencję Filip sobie. I teraz jest sytuacja ciekawa. Zdaje mi się, że wiem, co chcę zrobić, mniej więcej przynajmniej, ale wy zobaczycie to, co chcę zrobić w następnym odcinku, bo na dzisiaj to jest koniec. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. To była Machina Arcana. Jeżeli podoba wam się to, co widzicie, link do Kickstartera jest w opisie. Powinien jeszcze być, jeżeli oglądacie to w dzień, kiedy filmik się pojawił. Tymczasem część dalsza nastąpi. Ja byłem Zbajchu, to była Machina Arcana. Do usłyszenia. Cześć.